Patryk Dudek w awizowanym składzie na mecz z Unią Leszno. Kierownictwo Sfar Falubazu podjęło ryzyko i przynajmniej na tę chwilę desygnuje nadal kontuzjowanego Duzersa. Żużlowiec zielonogórskiej drużyny decyzję o występie w meczu przeciwko Unii podejmie jutro, dlatego wciąż nie można wykluczyć zmian w ustawieniu Falubazu przed niedzielnym spotkaniem. Przyjrzyjmy się pełnemu ustawieniu awizowanemu. Dudek nie zmienia plastronu i zostaje z dziewiątką, ale jego parowym będzie Andreas Jonsson. Dotychczasowe miejsce Piotra Protasiewicza przejął Jarosław Hampel i to on będzie walczył o punkty w parze z Saszą Loktajewem. P P pod numerem trzynastym będzie prowadził zielonogórskich juniorów. Unia Leszno przy W sześćdziesiąt dziewięć pojawi się w składzie z jedynką Niki Pedersen, z dwójką Damian Baliński, trzy Kenneth Bjerre, cztery Grzegorz Zengota, pięć Przemysław Pawlicki i sześć Piotr Pawlicki. Myszy czeka trudna przeprawa. Leszczyńskie byki dobrze wykorzystały przerwę w rozgrywkach i notują znaczną zwyżkę formy oraz przynoszące lepsze rezultaty ustawienia motocykli. Spotkanie jedenastej kolejki w Zielonej Górze rozpocznie się w niedzielę o godzinie dziewiętnastej.